Wkapię ci z tego, z tej mordy, ty... Nie, no weź, obrzydliwy jesteś, dobra, ja tego nie przeżyję. Nie, no bez kitu przesada.
Dobra, sprzedaję ten zegarek i... Nara!
Co tu robisz, ty, ej?
Olejnik mi kazał nagrać głosówkę, więc nagrywam. Chwilowo nie mogę teraz wystąpić na kanale przez ogrom pracy. Mam wyzwanie dla Dreda, by przeżył cały dzień za dziesięć złotych. Jak mu się uda, pojawię się szybciej na kanale.
Siemano kochani, witam was w najnowszym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym dniu Dred będzie miał p***ane, ponieważ to będzie jego najgorszy dzień, a tych dni jest coraz więcej. Marek na kanale już w sobotę, mam nadzieję, że tak jak ja, tak i wy nie możecie się doczekać tego dnia. A w dzisiejszym materiale Dred będzie musiał przeżyć za dziesięć złotych, a jak wiadomo w tych czasach za dziesięć złotych można kupić wielki, więc no co, w dzisiejszym filmie będą też niespodzianki dla widzów. Oglądajcie to do końca, a my zaczynamy. Jeba... Powiedz mi, czemu ja znów po ciebie musiałem przyjechać w takie miejsce? Co ty tu robisz w ogóle?
Znowu źle się czuję. A ty znowu z tą kamerą!
Nagrywane. A z czym miałem być, jak nie z kamerą?
Jezu, znowu to nagrywasz! Myślałem, że przyjdziesz sam! Ledwo do mnie podchodzisz!
Czy jestem sam?
Ledwo do mnie podchodzisz i od razu kamera na pysk! Nie chcę.
Też, trzymaj, dziesięć złotych dla ciebie.
Mm, za co?
No, musisz przeżyć za te dziesięć złotych.
Chłopie, po takim dniu ty mi jeszcze każesz przeżyć zadychę?
No?
Człowieku, ja nawet nie mam siły w ogóle na nic, a ty mi jeszcze za dziesięć złotych każesz przeżyć.
I co ty bierzesz?
Dwa złote kosztuje.
A co to jest?
No, serek topiony, tak? I bułkę.
Dwa złote?
Tak, no to tak zacznę, a potem yy, za resztę to już sam będziesz zobaczysz.
Co zobaczę?
No co kupię dalej? Widzowie, widzowie pewnie są ciekawi, tak? Mamy serek, bułka i... no jakieś by się przydało.
I co, teraz bułeczkę będziesz brał, tak?
No tak, do tego bułeczka, żeby w ogóle...
Jedna czy ile?
Słuchaj, robię to, żeby w ogóle jakkolwiek zacząć, tak? Żeby w ogóle ten film jakoś dalej pociągnąć, bo bez jedzenia to nie dam rady, tak?
No nie masz pieniędzy więcej, stary, to wiesz. Ile ta bułka kosztuje?
Nie dam rady. czterdzieści dziewięć groszy.
Czyli dwa czterdzieści dziewięć już wydałeś.
Dobra, ale to do takiego serka to z dwie by się przydały.
No to trzy złote już wydałeś.
Dobrze, no trzy złote wydane, no i jakiś pi... się jeszcze do tego przydało.
Jezu.
Serio by się przydało. Bo tak to to tego dnia nie zacznę, nie? Nic inaczej dnia nie zacznę, nie da rady.
A on tu bierze...
sześć przecinek sześć. Dobra, trzy plus trzy plus trzy.
dwa osiemdziesiąt dziewięć. Chłopie, sześć złotych już wydałeś.
Okej, czyli mamy dziewięć złotych, tak?
Dred, no i jak ty tak zamierzasz? osiemdziesiąt pięć groszy ci zostało. Halo?
No nic, no trzeba jakoś zacząć ten dzień, człowieku. Ja jeszcze nic nie jadłem.
I masz dwie bułki, serek i dwa bro... tak?
Jezu, dość, że jeszcze miałem wczoraj ciężki dzień, dzisiaj mnie jeszcze brzuch boli, to jeszcze takie dodatkowe zadania.
No co ty będziesz... Ej, co ty tak łap łapami będziesz to jadł?
A mam jakieś inne wyjście?
Jezu, jesteś obleśny.
Czekaj, no nie chcę się obrudzić w ogóle, no. Dobra, to na pół, ale czym?
Łapami, no jak już, no wiesz, to nie masz...
Jak, tak? Myślisz, że sobie poradzę z tym?
Nie wiem, no wydaje mi się, że jesteś normalny i dasz radę.
Żeby dać radę?
Nie, no Dred. Jesteś obleśny.
Czekaj.
Nie, no jesteś obleśny, chłopie. <laughs>
Masz jakiś papier?
Nie mam.
Będę musiał się wkraść do jakiejś toalety chyba, żeby ręce umyć.
A wiesz, że tam wszystkie toalety są płatne, to nie wiem jak to zrobić.
Będę musiał się włamać.
Jak?
Twój jedyny posiłek jest dziesiąta rano, a ty jedyne co zjesz to dwie bułki, tak?
No.
I popijesz to dwoma napojami.
Dobra, drugą bułkę sobie zostawiam na wieczór. Na razie szybko walniemy, a reszta na wieczór.
Tak samego rana?
Coś wymyślę.
Mi chodzi, że tak samego rana będziesz pił?
Musi mi kac minąć, nie?
Nie, no ty jesteś za mocny, chłopie. Dziesiąta rano jest. <laughs> Nie co ci? Nie, no Dred, ty jesteś przegięty. Co ty robisz?
Ech, no i dobra, już zaraz kaca nie będzie. Zeruję to do końca i kac minie.
I co dalej zamierzasz?
Czekaj, daj mi dopić i idziemy.
Bezczelny jesteś. Dobra, ja już tego im nie pokazuję, bo to jest przegięcie, co ty wyprawiasz, chłopie. Skrapię ci z tego, z tej mordy, ty... Nie, no weź, obrzydliwy jesteś, dobra, ja tego nie pokazuję. Nie, no bez kitu przesada. To jedziemy teraz? Gdzie jedziemy, Dred? Ty już pieniędzy nie masz nawet.
Ech. Jeszcze jedno.
Czemu ty kolejne piwo pijesz, chłopie? Tobie już nawet piwo nie zostanie, tylko będziesz miał jedną bułkę i trochę serka.
Dobra, nie gadaj! Napiłem się jednego, to i drugiego się napiję, tak?
No a co będziesz pił cały dzień?
Wodę z kranu albo z kałuży. Dobra, zeruję to i jedziemy dalej. Chyba będę musiał coś innego wymyśleć, bo te dziesięć złotych na pewno mi nie wystarczy. Tak mi już została nawet nie cała złotówka.
Dobra, Dred, jest początek dnia, ty jak na razie dwa wyzerowałeś, dodatkowo jeszcze bułkę zjadłeś, została ci jedna bułka. Trochę mi ciebie szkoda, bo nie umiesz dysponować pieniędzmi, więc yy, ja mam dla ciebie...
Nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby mieć dziesięć złotych.
Dobra, Dred, weź nie udawaj. Dobra, słuchaj, ja mam dla ciebie propozycję.
dziesięć złotych na dzień, to co ja mam za to zrobić?
Słuchaj, mam dla ciebie propozycję. Ja ci dziesięć złotych jeszcze dołożę, jeżeli zrobisz jakiś dobry uczynek dzisiaj.
Jak dobry uczynek, to znaczy?
No nie wiem, jakiś dobry uczynek musisz zrobić i dychę ci dołożę.
O, Knoppers.
Ej, ale to jest mój knoper.
Jadłeś go?
To jest mój, no, ugryziony knoper, no co ty robisz?
No co ty nie jadłeś go wcześniej?
No tak, zostaw go, to mój knoper, chłopie.
Zjem po tobie.
Ty no bezczelny jesteś. Dobra, nie, jedziemy stąd, bo ty mnie już denerwujesz, chłopie.
Dobra, teraz zrobię dobry uczynek, ale mam nadzieję, że jesteśmy umówieni, tak? Na pewno?
No tak, jak zrobisz dobry uczynek, dostajesz dychę dodatkowo.
Jest... Jesteśmy umówieni, czy nie?
Tak, a co ty tam zamierzasz zrobić, stary? Czy coś idziesz kupić za osiemdziesiąt groszy?
Przepraszam, mam takie pytanie bardzo ważne. Można by było tutaj troszeczkę podłogę wysprzątać?
W sensie.
Mopem? Chciałbym troszeczkę tutaj wyczyścić.
Ale po co?
Nie, no chciałbym poczyścić trochę tutaj podłogę, bo widzę, że brudna troszeczkę jest i chciałem po prostu yy, to naprawić.
Średnio.
A nie masz mopa tam może gdzieś na zapleczu? No, jakbyś mógł mi dać?
Mam, ale...
To daj mu mopa, on ci podłogę tu umyje.
Tak, ja to wyczyszczę, wymyję i pójdę.
Nie, nie. A nie możecie iść do jednej żabki poważnie?
Naprawdę, to jest... Nie, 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 nie.
Wolałbym tak. Tam macie drugą.
Słuchaj, biorę mopa, czyszczę tutaj ten...
Nie.
My tu blura damy ci, jak chcesz.
Tak, nie, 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 naprawdę.
Nie, dzięki. Nie, idźcie do drugiej żabki. Poważnie wam mówię.
Naprawdę nie masz mopa żadnego? Ale no pokaż, no na, na pewno nie masz.
Nie mam. Nie, na zaplecze. Idźcie do drugiej żabki. Poważnie wam mówię.
A gdzie jest druga żabka?
Za pocztą.
Za pocztą na pewno?
Tak.
A czemu nie mogę przemyśleć? No nawet...
No nie.
Dobra, Dred, idziemy.
Bo ja pieniądze na tym zarobię.
Spoko.
Nie dostaniesz pieniędzy w takim razie. Dobra, idziemy.
Nie, dobra, jak to jest takie zachowanie i tak tak ma to wyglądać, to ja to naprawdę pierdolę.
A czemu? Nie chcesz dychy dodatkowo?
No jak czemu, no? No ale no widzisz, no nie... Chyba że gdzieś indziej pójdziemy, no ale nie wiem, no ale... No, dobra, ja stąd wychodzę, nie?
To co, głodny będziesz?
Chamstwo! Kolejna żabka i kolejne chamstwo, rozumiesz?
Przestań, ej, przestań! Zamknij się, zamknij się, buraku!
To jest już kolejna żabka i znowu jest jakaś spina i jakiś problem.
Zamknij się, buraku! Ej! Kultury trochę nie nauczyli cię?
A ciebie nie nauczyli? To ty, kurde, stawiasz mnie przed faktem dokonanym, że muszę się zmuszać do takich rzeczy, tak? Dobra, nie wiem, wymyślimy zaraz coś innego. O, mam pomysł zaraz.
No.
Kurde, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Ja jestem głodny, została mi złotówka, tylko naprawdę chciałem chociaż te dziesięć złotych mieć więcej chociaż.
osiemdziesiąt pięć groszy.
Siemasz, cześć.
O, siema.
Cześć.
Ej, ty masz buty rozwiązane.
No mamy.
Ej, znasz go?
No tak, to były chłopak Wioli. Co ty robisz?
Ty, co ty robisz, ty?
Co ty robisz?
Weź.
Daj mi buta rozwiązać.
Co ty robisz, ty?
Co ty robisz?
Daj mi buta, mogę ci buta zawiązać?
Mało go czy co? Co on robi?
Daj mi buta zawiązać, proszę.
Tomuś, co jest grane?
No daj mi buta zawiązać, no, no nie ruszaj tym, no, tą nogą, no nie jestem żulem, no do, robię coś dobrego.
Ja wiedziałem, że jesteś żulem, ale aż takim? Zawsze byłeś żulem.
No robię ci dobrą czynność.
Puść mnie.
Ej, no daj mi zawiązać tego buta.
Puść mnie, żulu, bo mi ubrudzisz buty, nie rozumiesz to?
No nie ubrudzę ci butów, no co ty, no dobrą czynność wykonuję.
Puść mnie. Odejdź.
Ej, no cały czas mi to przeszkadza, masz za krótkie sznurówki, no.
Żulu, głupi. To za głupek.
Ej, no proszę cię.
Tomuś, z kim ty się bujasz? Powiedz mi. Z kim ty się
Ej, no nie
Dobra, przestań.
bujasz?
mogę, no, daj mi buta zaraz zawiązać.
Dred! Zostaw go, ej!
Zostaw.
No nie, poczekaj, no daj mi buta, miałem dobry wykonać.
Dred!
No miałem dobry uczynek wy...
Zaraz cię za...
Ja cię za... Nie daj mi tego buta zawiązać, rozumiesz? Ale miałem dobrą czynność wykonać. M dobra, umówmy się tak, zawiążę ci buta
Dobra, dobra, nie ma.
Nie dotykaj mnie.
i kończymy, tak?
Nie, przez ciebie zaczęły się wszystkie moje zmartwienia, rozumiesz?
Jakie moje zmartwienia?
Od TikToka właśnie, od TikToka.
A o co chodzi?
Jakiego TikToka?
Z Wiolą, live'a z Wiolą.
A że... że co? Bo nie rozumiem.
A, ja wiem, o co chodzi, to ty mi o tym gadałeś.
No, tak, tak.
Ale jakie zmartwienia?
Ale ty myślisz, że czemu?
Przestań.
No tak, każdy mój problem się zaczął od ciebie, rozumiesz?
Słuchaj, Kaban, ale ty pamiętasz, co ci mówiłem?
Ej, ale, ale ty... A to jest był, to jest był chłopak Wioli?
Tak, były chłopak Wioli. Pamiętasz, co ci mówiłem? Dlatego za to, co ona ci zrobiła, na kanale nie będzie u nas, więc jesteśmy dogadani tak, jak byliśmy.
Spoko.
A co, ty chcesz coś tutaj przekazać widzom, czy co?
Nie, czemu? Nie, po prostu źle zostałem potraktowany przez Dreda i przez Wiolę, także wiesz, no.
Przez Wiolę to wiem, ale że, czy przez Dreda to wiesz.
No. Ale wybaczam im, wiesz?
Wybaczasz?
Wybaczam im. Bóg kazał wybaczyć.
Stary, no nie wiem, czy za to, co ci zrobiła, to ja bym wybaczył ogólnie, ale ja, ja podtrzymuję, Wioli na kanale nie będzie przez to.
Nie, wybaczę, wiesz? Dzie- ja wiem, ale dzięki nim e, teraz mam lepsze życie, wiesz? Lepiej, lepiej mi, no.
No, a my z Dredem nagrywamy dzisiaj, że cały dzień musi...
Ale co, chodzi o to, że lepiej mu jest bez Wioli, tak? O to chodzi, tak?
No, a ty głuchy jesteś, czy udajesz?
No nie wiem, nie chcę się w to wczuwać, nie?
Zawsze był głuchy i głupi na dodatek, nie?
Podobno, podobno to przeze mnie, także nie chcę się wczuwać.
Poza tym jesteś żulem bez pieniędzy.
Słuchaj, nie jestem żulem bez pieniędzy, tylko nagrywam taki film.
Opowiadasz, opowiadasz wszystkim na relacjach, jaki ty nie jesteś bogaty, to co ty robisz?
Słuchaj, nie kumasz koncepcji, nagrywamy taki film, że mam tylko dziesięć złotych.
Koncepcja jest taka, że jesteś żulem, rozumiesz? Idę coś kupić, nara.
Dobra, a kupisz mi jedzenie jakieś? Weź mi kup, nie śmiej się. Sam wymyśliłeś taki content, a teraz się ze mnie śmiejesz. A kupisz mi ten, yy, jedzenie jakieś? Dobra, zawiążę ci tego buta.
Chodź tu, chodź.
Miałem dobrą czynność wykonać, to to zrobię.
Dobrze, już, chodź. Chodź. Chodź, wybaczam ci.
Nie, miałem dobrą czynność wykonać.
Chodź, wybaczam ci.
Dasz mi te dziesięć złotych, patrz, zawiązałem, udało mi się.
Tak, chodź, wybaczam ci.
Dasz mi tą, tą dychę dodatkową?
Co byś chciał zjeść?
Tak, dam ci, dobra,
A ty mi kup jedzenie, dobra, jestem na plus dychę, plus kurde dodatkowo jedzenie.
Co byś chciał zjeść? Chodź, wybierz sobie paróweczkę.
To zadowolony jesteś? Dostałeś hot doga darmowego.
To nie moja wina, że Wiola się całowała ze mną na live'ie.
Ej, stary, co ty robisz?
Ja już to przetrawiłem, rozumiesz? Jedz hot doga.
To nie jest moja wina. Ja tego nie chciałem nawet. Nie wiem, co mam ci powiedzieć.
Ej, na twoim miejscu ja bym mu...
Ale dasz mi jeszcze...
No właśnie nie, wiesz, Bóg kazał właśnie nadstawić drugi policzek, wiesz?
Daj mi sto złotych pożyczyć, bo muszę mieć na ten film, żeby do, dokończyć, bo mam budżet dziesięć złotych.
On jeszcze ci pożyczy kasę chce, ty.
Nie wytrzymam.
Daj mi stówę i dogadamy się jakoś.
Dobra, Dred, bezczelny jesteś.
Za, ty, no zawsze byłeś lichwiarzem, strasznie.
Bezczelny jesteś.
Dogadamy się. Mówię ci, że się dogadam. Mam dziesięć złotych budżetu na film, daj mi jeszcze stówę i tyle.
Dam ci zegarek.
Zegarek?
Nie no, nie dawaj mu zegarka, co ty? Dobra, chodźcie stąd, jak chcesz, możesz iść z nami.
To co wy chcecie, żebym od razu do Lombardu poszedł?
Dobra, Dred, do lekarza musisz iść. Dred, co ty robisz?
No jak ja mam nie być załamany, jak ja zjadłem hot doga i nadal jestem głodny.
No,
Szkoda ci go?
Naprawdę ci mówię, no to nie jest śmieszne.
szkoda mi go, no.
Ty, ale ty masz jeszcze bułkę.
Cały dzień za dziesięć złotych. Miałeś mi dać, kurde, te dziesięć złotych za tego zawiązania buta, nie zrobiłeś tego.
Nie mam nic w sumie.
Nie dawaj mu nic, stary, niech on cierpi.
No nie, no, jak ja mam cierpieć, no cały dzień za dziesięć złotych.
No wiem, ale wiesz co? Mordziu, teraz po rozstaniu to mnie stać na wszystko, wiesz? Ty, słyszysz?
A co ty udajesz?
Jakim rozstaniu?
Słyszysz? Masz.
A to ty już, to on finalnie w końcu nie jest z Wiolą, tak?
Tak, nie jestem, masz, trzymaj sobie.
Co ty mu zegarek dajesz?
Tak, kup se, k***eczko, na wasze wspólne pożycie.
Dobra, sprzedaję ten zegarek i... Nara!
Co ty robisz, ty? Ej, stój, co to? Dred, my film mamy do nagrania, co ty robisz? Gdzie ty biegniesz? Słyszysz?
Idę sprzedać zegarek, dostałem zegarek za darmo.
Ty jesteś chory? Tu w lewo, w...
To jest zegar mistrza? O, tutaj jest zegar mistrz. Za ile dostanę za ten zegarek? A tu jest zegar mistrz?
Obok tam, zamknięte.
Jak zamknięty, przepraszam.
No i co? I co teraz, będziesz taki cwany?
Idę do Lombardu, dobra, e, nie chciałem...
Nie, nie idziesz.
Oszukałeś.
Byłeś taki cwany?
Powiedziałeś, że jak zrobię dobry uczynek, dostanie dziesięć złotych, a nie dostałem.
Stary, ty już chciałeś stąd uciec. Ty już chciałeś stąd uciec.
Zawiązałem buta?
Ty chciałeś już stąd uciec.
No właśnie, kłamiesz.
Jesteś chory?
Czyli jesteś oszustem najgorszym i jesteś nic nie warty. I ogólnie ostatni raz z tobą nagrywam.
Stary, nie masz już pieniędzy, zegarka nie sprzedasz.
Ale zegarek mam nowy, dostałem.
No i co z nim zrobisz? No i co z nim zrobisz?
Słuchaj, podobno Kaban ma teraz lepsze życie przez to, że się rozstał z Wiolą, oddał mi zegarek. Sprzedam go i zakończę film.
Nie, nie zakończysz, nie masz gdzie go sprzedać, za późno już jest, żebyś sprzedał zegarek.
Tak. A ty jesteś lamus, bo sobie poradziłem za dziesięć złotych.
Nie poradziłeś, nie poradziłeś.
Stary, miałem mieć dziesięć złotych, a mam zegarek nowy, także lipa z twojego filmu. I ogólnie to słaby jesteś.
Rozumiesz, że on...
Co ty robisz, biedaku?
Rozumiesz, że on twój zegarek chciał sprzedać?
No ale przecież dałem mu, niech se robi co chce. Ej, biedaku, chodź. Słyszysz?
Dred, możesz się ogarnąć, możemy ten film dokończyć, czy będziesz tutaj robił takie szopki?
Jakie szopki? Miałeś mi dać dziesięć złotych za dobry uczynek i tego nie zrobiłeś. Za te kłamstwa biorę ten zegarek i idę.
Chodź, żulu, chodź. Chodź.
Stary, bo ja...
Sprzedam go i kończę film.
Ja Markowi powiem, że od taką manianę, serio. No gdzie ty biegniesz, kret... Stój, ku... Ty, no ja nie będę za nim biegł.
On jest jakiś... Mi się wydaje, że to chyba przez kontakt z pewną osobą, wiesz?
Że chodzi ci, że przez kontakt z Wiolą?
Chyba tak, nie?
Albo go poszukamy jeszcze.
Zostawiamy go czy nie?
Poszukamy go jeszcze, dobra, poszukamy go jeszcze.
No tak, bo on jest, jest pełna rozumu, masz rację. Patrz, małpa. Gdzie jest go?
Stary, on tutaj gdzieś już niedaleko jest, bo ja jego lokalizację mam.
Gdzie on? Masz lokalizację?
Ta.
Weź, chodź zobacz. To jest taki, to jest taki żul, nie?
Tu gdzieś powinien być.
Ja myślałem, że on...
Patrz, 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 patrz!
Jest!
Ej, co ty, Dred, robisz?
E!
Ja już jestem w raju.
Ej, żyjesz?
Ty przegięty jesteś.
Ej, ty!
Żyjesz czy nie?
Nie fisiuj, nie fisiuj.
Chłopie, film, kończ, film kończymy, chodź, wstawaj.
Ja już jestem w raju.
Co ty robisz?
Ja już otwieram kolejny.
Czego się mogliśmy spodziewać po nim, nie?
Nie no, ty Dred, ej, wstawaj, film kończymy, no co ty robisz?
Ludzie się patrzą na ciebie.
A ty co, Kaban, nie chcesz?
Nie, dziękuję, nie piję.
Za twoje.
Nie, ja wiem, nie, że za, nie, nie za twoje na pewno, tak?
Za twoje. Za moje nie, ale za twoje
No.
Ty, to ty tego zegarka nie masz?
tak. Nie.
Sprzedałeś go?
Sprzedałem.
Nie no, ty jesteś niemożliwy.
Sprzedałem. Dobra, nie gadaj, co z tą wielką, mów o co chodzi.
Nie mogę ci powiedzieć, serio, nie mogę ci powiedzieć. To jest związane też z tobą, ale nie mogę ci powiedzieć.
Ale to co, co, to jak...
No nie.
Teraz wpajasz mi poczucie winy, że to przeze mnie się rozpadł jakiś związek.
Ale od tego się wszystko zaczęło, mordo.
Że mój, że rozpad całego związku jest przeze mnie. Czemu tak mówisz? Widzowie teraz wszyscy będą mówić, że to moja wina.
No ale wy zaczęliście, nie?
Ale tu Kaban nie powiesz nic o tej wielce? Dawaj dla widzów.
Ale co, aż taka straszna była?
Nie, nie będę chyba zdradzał, wiesz? Nie chcę mówić, co ona mi zrobiła, ale to było naprawdę straszne.
Dobra, zróbmy to dla widzów, Kaban. piętnaście koła łapek i, i robimy to, tak?
No dobra, za piętnaście kołapek możemy to zrobić, nie?
A tego menela już tu zostawiamy, bo to przegięcie jest i upadek człowieka.
Ej, no nie, miałeś mi tą dychę jeszcze wypłacić.
Stary! Miał, spieprzaj, miałeś tutaj zrobić...
Ale ja mam teraz szmal.
Miałeś tutaj dla widzów fajny odcinek zrobić, a ty zachlasz tutaj, to jest w ogóle przegięcie.
Widzom, widzom się podobało.
Dawaj. Dobra, zostaw go, zostaw go.
Widzom się podobało. piętnaście tysięcy łapek i kolejna część, także widzimy się w następnym filmie.
Zostaw go. Dobra, wy go nie słuchajcie, słuchajcie mnie, no tak, no z tymi łapkami to fakt, piętnaście koła łapek w górę i będziecie mieli co tak naprawdę się stało między Kabanem a Wiolą. Dred to w ogóle jest skończony, bo mieliśmy fajny film nagrać.
Ej, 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 pozwolę sobie trochę na słownictwo, co?
Cicho bądź.
Może być troszeczkę kultury, co?
Dobra, więc y, wiecie co macie zrobić, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i tu dla pięciu prze...
I tak ciebie, i tak ciebie za, za te pomysły, i tak ciebie...
przestań, Dred, kur... Padaj.
Cała odpowiedzialność kanału ciąży na mnie.
Dobra, cicho. E, więc słuchajcie, jeszcze tutaj pięć osób dostanie po stówce, wystarczy, że udostępnicie ten film, e, skomentujecie go jakoś i tyle. Wiecie co macie robić, widzimy się w następnych filmach, do zobaczenia, elo. Słuchajcie, jeszcze szybka informacja, jeżeli chcecie być zapisani w fajnym, ciekawym miejscu, wystarczy, że tylko zasubskrybujecie nasz kanał. Tak jest, subskrybujesz kanał, a może to ty będziesz za dwa dni zapisany w ciekawym miejscu, tym, w którym to będą też osoby z poprzedniego odcinka, o czym mówiliśmy wcześniej, więc nic prostego, subskrybujesz i tworzysz z nami razem legendę. Dobra, y, ogólnie to ludzie nie będą zapisani na takiej tablicy, tylko na specjalnym miejscu, ale już chcielibyśmy zapisać jedną osobę, żebyście widzieli, jak to będzie wyglądało. Print jest zapisany na tablicy u mnie na chacie. To nie będzie zapisywane u mnie na chacie na takiej tablicy zmywalnej, tylko na specjalnym miejscu, więc co, subskrybujcie ten kanał, a w następnym filmie pokażemy wam, w jakim ciekawym miejscu będziecie zapisani. No i to będzie miejsce takie, na którym już zostaniecie bardzo, ale to bardzo długo, jak nie i na zawsze.